Pamiętajcie, dzieci, używki to zło. Chyba że... Chyba że jesteście fińskim żołnierzem, który ucieka przed Rosjanami i nazywacie się Aimo Kuivunen. Uciekając przez trzy dni, Aimo się zmęczył i postanowił zażyć Pervitin, którego skład wchodzi meta, feta, mina. I jak? Aimo? Finowie zdołali uciec Rosjanom i zatrzymali się chwilę, aby popatrzeć na mapę. Ale Aimo nie był w dobrej formie. I w przypływie świetnego nastroju odłączył się od oddziału i zaczął jechać przed siebie. Budził się nagle na śniegu, nie wiadomo dlaczego. Został zaatakowany przez Rosjanina,
Oha, dorwałem cię.
który zamienił się w drzewo. Widział rzeczy, które nie miały sensu.
Mi świecisz czy sobie?
Zjedz mięso, zostaw ziemniaki. Masz tu trochę herbatki.
Znalazł opuszczoną chatę i rozpalił sobie ognisko na środku i spalił chatę. Wjechał w sam środek rosyjskiej bazy. Znalazł opuszczoną niemiecką bazę. Niestety zaminowaną. Po nadepnięciu na minę, jedyne co mu pozostało, to czekać na ratunek, pijąc wodę ze śniegu i jedząc surowe ptaki. Został znaleziony dwa tygodnie od czasu przedawkowania, czterysta kilometrów od miejsca rozdzielenia z oddziałem. W chwili uratowania ważył czterdzieści trzy kilo, a jego tętno wynosiło dwieście uderzeń na minutę. Jego zdjęcie mówi wszystko. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.